Jak sobie pomyślę, że gdzieś tam w miejscowości, gdzie, gdzie, gdzie pięćdziesiąt procent i więcej było e, mieszkańców, nie? E, Żydów, dzisiaj nie ma żadnego, a i zawsze jakieś mity krążyły, nie? Jakieś takie złe, dobre, nic, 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 nic nie wiem, nic nie wiem i nikt nic nie wie o, o, o żadnym, o żadnym e, mieszkańcu praktycznie, e, prawie z dwóch tysięcy ludzi, którzy mieszkali, o, o żadnym Żydzie. No. Żadnym Żydzie. Piękny, duży budynek stoi synagogi. My nie wiemy, jakie są święta, jakie obchodzili te święta. A, a obchodzili, no. A gdyby ci ludzie byli, gdyby, gdyby dalej, nadal mieszkali razem z nami, no nie wiadomo, jakby się losy dalej potoczyły. Rok temu nie pomyślał, że w ogóle tutaj będę i, i w tym miejscu i, i tego. Ale różnie to się życie toczy i różne, różne nowe rzeczy po drodze wychodzą.
Chcę, chcę panu powiedzieć, że Orla przedwojenna, byli pracownicy i bardzo ładnie i oni sobie żyli swoim życiem, ale nie było takich wybitnych, żeby, żeby działaczy.
Moje dzieciństwo przeszło między Białostokiem, Białymstokiem a Orlą. Ale ciekawe, że teraz w tym wieku, na stare lata, wracam wspomnieniami do mego szczęśliwego dzieciństwa i myślę więcej o Orli i tęsknię za Orlą bardziej niż za Białymstokiem. Rodzina nasza to było czterech braci Weinstein i dwie siostry Weinstein. Pamiętam jeszcze jako dziecko, że był rok Prosperity. Miałam wtedy może trzy czy cztery lata. Pamiętam, że nasze w Orli cały dwór był pe-, pełen dorożek i, i, i pojazdów, że przyjeżdżali zamawiać kafle. Był u nas taki dom z cegły, ja myślę, nazywał się Czworaki, że tam mieszkali nasi robotnicy, którzy byli, mm, którzy byli przy majątku, to znaczy rodzina Piszczatowskich i Rybakowie, a Kaczyński był stolarzem u nas. Y, ojciec Lalki i Ludki, tak? I Gryszki.
שטייט ניט, ברידער, אָט אַזוי זיך מיט פֿאַרלייגטע הענט. שטייט ניט, ברידער, לעשט דאָס פֿײַער, אונדזער שטעטל ברענט.